Albo jestem po prostu ślepy. Dobra, jak to się nazywał? Szukam po domach. Medalion Hlervu. Miejscowi powiedzą mi więcej, to zapytajmy miejscowych. Może ktoś coś będzie wiedział. Z tego co pamiętam, to się kręciły jakieś osoby.
Do you want something?
Czy ta burza piaskowa, nic nie widać. Kurczę, przeszukałem całą posiadłość. Tam nic nie ma.
Impressive.
Posiadłość Venim.
What an unexpected surprise.
O jaki amulet może chodzić? Bo na pewno jest tutaj unikatowy amulet, który został nazwany.
May you find all that you seek, traveler.
Is there something you need?
Kwatery strażników. Trzeba sprawdzić to miejsce dokładnie w takim razie. Może tu mają skarbiec. Szukamy dalej. Ale tu będzie szukania, a szukania. No ale trudno.
Is there something you need?
Wychodzimy w takim razie. Spróbuję to zrobić w ten sposób. Może nie zobaczy. No otwórz się.
Where is that slave?
Tu jest medalion Hlervu. Udało nam się go zdobyć. Dlatego amulet przeniesienia i wracamy do naszego zleceniodawcy. Aha.
It is a pleasure, Outlander.
No dobra.
Do you require my services?
Ma go otrzymać kolej z Ald'ruhn. Dlatego czeka nas kolejny, ale to już kolejny powrót do Ald'ruhn. Super. Wręcz nie wiem, jak powiedzieć, że się cieszę. Myślałem, że on go odda. A tak to znowu na nas spadnie zadanie poszukiwania właściciela. Przynajmniej o tyle prościej, że wreszcie dowiedziałem się, że te długie korytarze prowadzą do gdzie? To zwykle do tych drzwi z dzielnicy.
Is there something you need?
Jeszcze 10 punktów i będziemy mieli 100 punktów akrobatyki. Będziemy latać niczym Małysz. Okej, teraz naszym zadaniem będzie odnaleźć tego jegomościa, któremu mamy oddać ten
Do you need?
amulet.
Welcome.
Greetings to you, Nord.
Please don't be shy.
Poszukamy go po jakiejś karczmie.
This is a wondrous encounter.
Under sun and sky, Outlander, we greet you warmly.
Welcome.
Za dużo nam ludzie nie są w stanie powiedzieć z tego, co tutaj widzę. A raczej do izby rajców wchodzić nie będę, bo musiałbym zrobić kolejną rzeź. Gdzie może znajdować się ten biedny górnik? Ale szynka Alskary jeszcze jest.
Oczywiście nic nie ma o tym biednym.
You bring me good fortune, Outlander. How may I be of service?
Oczywiście, tradycyjnie.
I can spare a few moments, if you care to talk.
Dlatego nienawidzę poszukiwać postaci, bo to jest tak po prostu męczące. Idziesz, idziesz, szukasz i... Gdzie jest ten Lerethi? Lerethi, Lerethi. Chyba że to z posiadłości będzie, jak on miał. Nie, medalion Hlervu. O Boże. Idziemy do świątyni w takim razie. Będzie prawdopodobnie tam, jeśli nie ma go nigdzie indziej.
You bring me
A jeśli będzie go w świątyni, to nie wiem, gdzie będzie.
You bring me good fortune.
Nie jestem w stanie go znaleźć, więc będę musiał pewnie poszukać informacji na ten temat. Ojejku. Jo, Irena Sarada został kapłanem.
You bring me good fortune, Outlander. How may I be of service?
Zobaczmy, może tutaj będzie. O Boże, kaplica Trójcy. Oczywiście, że chcę błogosławieństwo. To wszystko prawie za darmo. Nie, no po prostu nie widzę nigdzie tego gościa. Dosłownie. Nigdzie go nie ma. O mój Boże, ale te poszukiwania są denne. Proszę, tutaj też nic. No nic. Ja się już z wami w tym momencie właśnie pożegnam i zaproszę was do oglądania kolejnych odcinków naszych przygód z Wanderwell, gdzie też odnajdziemy naszego jegomościa oraz kontynuujemy zadania w Bal Molagmer.
Greetings, Outlander.
Cześć!